dwudziesty trzeci dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Lubaczowie na stadionie przy ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego sto dwadzieścia pięć.
Pogoń
Tabela przed Państwem. Avia prowadzi komplet zwycięstw K S Z O, na drugim miejscu Chełmianka. Oczywiście zawodnicy już meldują nam się na placu. Tutaj zestaw par tej kolejki. Avia Świdnik wczoraj rozgromiła Spartę Kazimierza Wielka. O tym wszystkim powiemy sobie, proszę Państwa, za chwilę, więc poznajmy składy obydwu drużyn.
w tym.
Siarka oczywiście w strojach żółto-czarnych, natomiast Pogoń Sokół Lubaczów w jednolitych niebieskich.
A jaka Pogoń
Siarka Sokół w następującym zestawieniu czterdzieści cztery Adrian Kostrzewski w bramce, trzyma Mateusz dzisiaj jako główny Kamil Szczołko będzie rozjemcą tego spotkania, Piotr Boryca, także Szymon Kaźmirski.
Guleć.
No, można powiedzieć, do tej walki o najwyższe cele, ale ostatecznie się nie... No i tak jak mówię, też kwestia tych organizacyjnych spraw, finansowych, już tak się nie przelewa, można powiedzieć, w Tarnobrzegu takie suchy dochodzą. Dostęp do transmisji. Bardzo miło spędzać z Państwem czas. Skupmy się już na tym, co na murawie. Te pierwsze trzy minuty takie na wybadanie. Imiela, zobaczmy, jest szansa i gol! Gol! jeden do zera, bardzo szybko otwiera wynik zespół Pogoni Sokół Lubaczów. Kacper Chełmecki pakuje piłkę do siatki. Świetnie Imiela do Chełmeckiego, tam dziura potężna w defensywie drużyny Siarki. Mamy jeden do zera dla gospodarzy. Pakuje piłkę do siatki. Zaraz zobaczymy powtórkę. Proszę zobaczyć, rozpoczęło się to wszystko od dobrego przejęcia. Uruchomiony Adam Imiela odnalazł Chełmeckiego, a ten nie zastanawiał się zbyt długo. Prostym podbiciem kropnął prosto do siatki, no i prowadzi Pogoń Sokół Lubaczów.
Zdobył Kacper Chełmicki z numerem dwadzieścia jeden.
Zobaczmy to jeszcze raz. Odkleił się Chełmecki tutaj, no, nie widzieliśmy tego akurat ruchu Chełmeckiego, ale też o i teraz lekkie problemy w defensywie. Do prawej strony Rosjan, do środka, Majda! Poprzeczka! Nie ma gola jeszcze! E, próba dobitki, ale już...
Troszeczkę, więc może z głównej kamery, jeśli się uda. O, świetnie. O tak, głupie zachowanie Kasaja. Głupie zachowanie Kasaja. Co tutaj <laughs> zrobił? No i spójrzmy. Majda czy Raciniewski? Majda! Pewnie, pewnie, pewnie. Pogoń Sokół Lubaczów w wymarzony sposób rozpoczyna spotkanie. Wykonanie tego rzutu karnego. Zobaczmy jeszcze raz. O tutaj naprawdę większą część odpowiedzialności ponosi Zana Kasaj, a tutaj Oskar Majda. Zobaczmy jeszcze raz. Pewne wykonanie rzutu karnego. Raciniewski powędrował w drugą stronę i mamy dwa zero dla Pogoni Sokół Lubaczów.
W dwudziestej pierwszej minucie spotkania na dwa do zera podwyższa.
No i ryzykownie Pogoń Sokół Lubaczów, strata, Kaliniec. Być może strzał z dystansu, Kasaj, wreszcie może jakaś sytuacja dla Siarki! Kostrzewski. No. Wreszcie była okazja za siebie, Kostrzewski przypilnował, był czujny do końca. Jaślar. Znowu ta dynamika akcji Pogoni Sokół może się podobać. Marciniec, Imiela. Imiela mocno wybronił Raciniewski. U siebie to byłby niezły początek Rusjan. Znowu na pierwszy słupek tam ta piłka przeleciała przez wszystkich zawodników. Jeszcze zobaczmy, jak to się skończy! E, piłkę Batelt. No i jeszcze Siarka utrzymuje się w posiadaniu. Kaliniec nie, to oczywiście Neczyporenko. Neczyporenko! Ależ bramka! Ależ gol dla Siarki! Mamy gola kontaktowego! No i to jakiej urody! Coś pięknego! Pogoń trochę przysnęła, trochę tutaj być może Siarkę zlekceważyła na początku drugiej połowy. Ależ gol Stanisława Neczyporenki! Zobaczmy jeszcze raz, odbita piłka, przejęcie, zwód odejście i uderzenie praktycznie za trzech zawodników. Umieszcza piłkę w siatce Neczyporenko. No i jest dwa jeden.
W pierwszej
Brawa dla wa, brawa dla siarkowców, że tutaj się nie poddali.
Siarka Tarnobrzeg zdobywa z dwudziestu.
Oj, teraz Imiela, Majda nad bramką, no też. Kardyś. Dobre podanie do Wacławka, karny, karny, to jest rzut karny i będzie szansa na remis. Świetna zmiana Wacławka.
Ewidentnie, tak, ewidentnie zahaczony Bruno Wacławek. Świetna zmiana Bruno Wacławka. No i będzie szansa zaraz na wyrównanie dla tarnobrzeskiej Siarki. Mróz czy Kostrzewski? Zobaczmy, siedemdziesiąta pierwsza minuta, Kostrzewski broni, jeszcze dobitka! Co tutaj się dzieje? Nie ma gola! Kostrzewski bohaterem Lubaczowa! Ależ tutaj interwencja Kostrzewskiego, no coś niebywałego. Dobitka jeszcze obroniona przez bramkarza. Zobaczmy, płaski strzał, lekki, wybronił Kostrzewski. Potem dobitka Kardysia, świetna interwencja. Jeszcze tutaj mógł wbić piłkę Mróz. No i będzie chwila przerwy.
Natomiast w minucie pięćdziesiątej pierwszej Stanislav Nechyporenko.
Ależ interwencja Kostrzewskiego, niesamowita obrona tej dobitki. Tutaj piłka już była za linią, ale nawet sędzia mógł tego nie zauważyć i Mróz mógł. Bezstronnej perspektywy teraz Pogoń-Sokół Lubaczów. Kolejny atak, strzał z dystansu, słupek! Ratuje Raciniewskiego, jeszcze ponowienie. Ausfeld, Ausfeld, przed bramką piłka. Znowu źle Raciniewski, naprawdę ile razy może bramka źle podawać w jednym spotkaniu? No teraz Mazurek przestrzelił. Niesamowite. Teraz dobra piłka do Kardysia, ale takim strzałem zostanie skierowana. Przepuszcza inteligentnie Chełmecki, Bielenda znowu, Polowiec, Polowiec, Ausfeld przed bramkę, Raciniewski. No i spójrzmy, dziewięćdziesiąta druga minuta, czy Siarce uda się tutaj wywalczyć punkt? Gol! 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 Dopięła swego Siarka Tarnobrzeg! dziewięćdziesiąta druga minuta, ale numer tutaj wycięli Siarkowcy, Kaliniec! Ależ tutaj niespodzianka, wydawało się w pierwszej połowie, że tutaj Siarka nie ma prawa punktów wywieźć z Lubaczowa. Jeszcze raz zobaczmy tą powtórkę. Zdenerwowani kibice w Lubaczowie, nic dziwnego, kto by przypuszczał po pierwszej połowie, że Siarka tutaj wywiezie punkty. Odbita piłka, Kaliniec najbardziej przytomny, uderzył z półobrotu. O, tutaj będzie to wszystko nam świetnie widać.
Dośrodkowanie na pierwszy słupek zbite. Dość przypadkowo ta piłka trafia pod nogę Kalińce, na nogę Kalińca w zasadzie. No i ten pakuje piłkę obok Kostrzewskiego do siatki. Jeszcze tutaj pozbywa się piłki Mazurek, uderza Kaliniec. Jeszcze szansa! Nie ma gola! Mogła Siarka wygrać ten mecz. Sekundy tego spotkania. Na pewno może sobie pluć w brodę zespół Pogoni Sokół. Koniec tego meczu. Remis! Pogoń Sokół Lubaczów dzieli się punktami z Siarką dwa do dwóch. Świetny powrót drużyny Sławomira Majaka. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za to spotkanie. Dzieli się punktami z Pogoń Sokół Lubaczów z Siarką Tarnobrzeg. Zapraszam za kolejne transmisje spotkań Pogoni Sokół Lubaczów i też wszystkich transmisji.